Nowe fakty w sprawie śmierci Stanisława Soyki. Prokuratura podjęła ważną decyzję. Prokuratura Rejonowa w Sopocie zakończyła śledztwo dotyczące nagłej śmierci Stanisława Soyki, znanego muzyka i kompozytora. Jak poinformowano, czyn nie zawierał znamion czynu zabronionego, co stało się podstawą do umorzenia postępowania. Rzecznik prasowy Prokuratury Okręgowej w Gdańsku Mariusz Duszyński przekazał, że decyzja o umorzeniu zapadła po analizie zgromadzonych materiałów. Prokuratura uszanowała także wolę rodziny zmarłego, nie ujawniając szczegółowych informacji dotyczących śledztwa. Szanując wolę rodziny zmarłego, więcej informacji na temat przedmiotowego śledztwa nie udzielamy, przekazał PAP Mariusz Duszyński. Nagła śmierć Stanisława Soyki przed występem na festiwalu. Stanisław Soyka zmarł nagle 21 sierpnia 2025 roku, tuż przed swoim występem na Top of the Top Sopot Festival. Artysta miał pojawić się na scenie podczas finałowego koncertu zatytułowanego Orkiestra Mistrzów. Wydarzenie miało być transmitowane na żywo w telewizji, jednak z powodu tragicznego zdarzenia transmisję przerwano. Śledztwo w sprawie śmierci muzyka zostało wszczęte na podstawie artykułu 155 Kodeksu Karnego, który dotyczy nieumyślnego spowodowania śmierci. Jak wyjaśniała prokuratura, taka kwalifikacja jest standardową procedurą w przypadku nagłych zgonów. Nie wskazywała ona jednak na udział osób trzecich w tym zdarzeniu. Stanisław Soyka był jednym z najbardziej cenionych polskich artystów, znanym z niepowtarzalnego głosu i wyjątkowych kompozycji. Jego śmierć była ogromnym wstrząsem dla świata muzyki i jego licznych fanów.